Dzień dobry Państwu, dzisiaj dwudziesty pierwszy dzień marca, wiosna.
Jesteśmy firmą specjalizującą się w renowacji szafek kuchennych oraz mebli. Oferujemy usługi najwyższej jakości, a używane przez nas produkty nie zawierają szkodliwych substancji chemicznych, dzięki czemu są bezpieczne dla dzieci i zwierząt domowych. Do każdego klienta podchodzimy indywidualnie. Oferujemy bezpłatne konsultacje i wyceny, aby wspólnie opracować plan działania, który spełni Twoje wymagania. Zaufaj Buffalo Painters.
Życie jest nieprzewidywalne, niesie wiele zmian. Partia Liberalna wybrała nam nowego premiera i zainstalowała na stanowisku globalistę Marka Carneya, człowieka, który stał za tymi wszystkimi bezeceństwami, Zielonym Ładem naszym tutejszym, no tym wszystkim, co globalistom się śni jako metoda kontroli społecznej. Jest to człowiek na pewno poważniejszy od Justina Trudeau, o wiele lepiej wykształcony, Oxford bodajże, i ustosunkowany. Jest w tych elitach światowych tam umocowany, co widać, słychać i czuć po jego zachowaniu w obecności swoich znajomych premierów. Widać to było podczas ostatniej wizyty w Wielkiej Brytanii czy w, we Francji. No, w Wielkiej Brytanii on oczywiście tam jest znany, bo był szefem tamtejszego banku centralnego. Proszę Państwa, no, zamieniono nam siekierkę na kijek po prostu. I w nowym wydaniu, w nowym opakowaniu, bo chodzi o to, żebyśmy to łyknęli, więc tak ładnie się tutaj tam pozycjonuje tego nowego naszego premiera. Robi mu fajne zdjęcia, ma przecież do dyspozycji wszystkie media głównego nurtu. Nikt nie lubi Pierre'a Poilievre'a, lidera partii konserwatywnej, który nie dość, że chce odebrać pieniądze C B C, głównej naszej rozgłośni tutaj, to jeszcze mówi o likwidacji tamtego funduszu na gazety papierowe pomocowego, od którego tu zależy mnóstwo, mnóstwo wydawców. Proszę Państwa, Te metody manipulacji obejmują oczywiście różne kojarzenia Carneya z dobrymi rzeczami, no a przede wszystkim z taką narodową dumą, by nie powiedzieć butą, przeciwstawianiem się prezydentowi Trumpowi, Ameryce i tak dalej. Przy czym pamiętajmy, to jest globalista, który no, <laughs> mówi o rozmontowywaniu tych państw narodowych. A tutaj proszę, stawiamy na uczucia patriotyczne, narodowość, no i podkreślanie, że on nie jest taki jak Trump. Trump nam zagraża. Z Trumpem ma się, znaczy my mamy wiązać Pierre'a Poilievre'a. Także, no, jak ktoś czyta takie podstawowe zasady manipulacji, to wszystkie tutaj są zastosowane, łącznie z takimi doborem zdjęć, gdzie na przykład nasz nowy premier wysiada z samolotu. Zdjęcie jest z wysokości pasa albo ud, oczywiście w górę, bo wtedy postać wydaje się większa i taka na tle nieba, i mam wzrok wytknięty w przyszłość. No, po prostu Leni Riefenstahl, jak się patrzy. Te <laughs> mechanizmy wszystkie pozostały takie same. A chodzi w tym wszystkim o to, żeby Kanada pozostała w obozie globalistycznym, tym, który obecnie szuka sobie przyczółków w Unii Europejskiej. No bo jeśli byśmy się zdecydowali na reformę Trumpa, czyli, proszę Państwa, przede wszystkim zacznijmy od oświaty, voucher oświatowy, czy też bon edukacyjny, oddanie wychowania i nauczania dzieci w ręce rodziców, odideologizowanie całego systemu. To jest podstawa, to jest początek, bo potem nie będziemy mieli z kim rozmawiać już później. Następnie te wszystkie rzeczy związane z uwolnieniem gospodarki, likwidacja wewnętrznych ceł, co oni chcą robić, a także zmiana całego systemu po to, żeby jak najmniej dofinansowywać te przedsiębiorstwa państwowe. Po prostu chodzi nam o zdesocjalizowanie Kanady. I to jest główny problem, dlatego że ci socjaliści stworzyli po prostu całą sieć uzależnień i te uzależnienia, ludzie biorą pieniądze państwowe, więc oni nie będą głosować za tym, żebyśmy mieli efektywną, zdrową gospodarkę, bo od tego zależą ich wynagrodzenia. W związku z czym tu jest trudna sytuacja. To jest właśnie to, że Państwo, które etatystyczne, tworzy tak wiele miejsc pracy, że później ci ludzie po prostu boją stracić się tę pracę. No i tak to już jest. Miejmy nadzieję, że jakoś Kanada w obliczu tych wszystkich warunków zewnętrznych będzie w stanie się otrzepać z tego komunistycznego kurzu, że jednak wahadło odwróci się w drugą stronę, ale do tego, żeby się tak stało, musimy mieć autentyczną reformę konserwatywną. Taką gwarantowałaby tylko e, Partia Ludowa Maksima Bernier, z tym, że niestety tu można mieć różne opinie na ten temat, można powiedzieć, no jakbyśmy wszyscy zagłosowali. Nie zagłosujemy wszyscy. Jedyną autentyczną partią polityczną, która może coś zmienić, jest Partia Konserwatywna. Niestety. Też przyznaję to z bólem, bo wielu konserwatystów ma różowe podniebienie. A cóż, myślę, że w obliczu tego, co się dzieje w Ameryce, te zmiany, które proponuje Pierre Poilievre, są tutaj najlepsze. To znaczy odkorkowanie Kanady, odkorkowanie zasobów naturalnych i negocjowanie z Amerykanami na nowo wszystkich porozumień. Oczywiście nie po to, żeby stroić focha i jak Mark Carney tam buńczucznie stwierdza, że rozpocznę negocjacje, jak Trump będzie nas szanował i tak dalej. Proszę Państwa, to są wszystko takie rzeczy do mikrofonu i do kamery, pod publiczkę. Natomiast ważne są realne rzeczy, ważna jest realna gospodarka. I myślę, że, że tutaj Pierre'owi Poilievre'owi, Pol, Poilievre'owi trzeba by było dać szansę, bo nie ma nikogo innego. E, także, także widać wyraźnie, e, jak będzie działać Partia Liberalna obecnie, na co idą globaliści w Kanadzie, jakich mechanizmów manipulacyjnych będzie się używać i powinniśmy zrobić wszystko, żeby się nie dać nabrać. No bo który to byłby raz, jeszcze czwarty raz byśmy się tym liberałom dawali nabierać. To przecież by świadczyło o tym, że jesteśmy strasznie głupim społeczeństwem. Więc będziemy się pewnie nie, o tym mogli niedługo przekonać, czy tak jest. A jeszcze przypomnę, że Carney, jak się tam mu pogrzebie w tym, co robił w tym swoim życiorysie, no proszę Państwa, A i pandemię tam popierał te wszystkie rzeczy. A jak zresztą większość polityków, to nie ma co ukrywać. Ale także no, chciał tam te czołgi wyprowadzić na truckerów, prawda? <laughs> Bo to jest taka wolność słowa, ale dla naszych. Inni to są populiści, szkodnicy i faszyści, prawda? <laughs> Więc, proszę Państwa, podsumowując, dzieci są najważniejsze, walczmy o tym, o to, co myślą, o ich umysły, o ich wykształcenie, o ich szkoły. Nie odpuszczajmy sobie tych szkół, bo one w dzisiejszych czasach prawie wszystkie są czerwone. O tym w następnym odcinku niedługo, bo przyszła chyba pora na to, żeby przynajmniej w, tu w Ontario zmienić tę sytuację. I namawiajmy wszystkich do zdrowego rozsądku i pokazujmy, gdzie ci ludzie, którzy chcą się nam przypodobać po raz enty, nam kłamią. Gdzie te obietnice są po prostu pozbawione e, substancji. Gdzie te obietnice były już ileś tam razy składane. Nawiasem mówiąc, proszę, jaka piękna sytuacja. E, Mark Carney jako premier w pierwszych słowach mego listu, niektórzy mówią, że nie miał do tego prawa, bo zrobił to jakimś tam dekretem, a te dekrety to może wydawać tylko e, gubernator generalny, a mniejsza z tym, zrobił, zniósł podatek e, węglowy. Zniósł podatek węglowy, no ale powiedział, że no musimy tutaj dbać o środowisko, wiadomo, wojna z klimatem, więc, więc co zrobił? No wszędzie przerzucał, przerzucał to obciążenie tej walki z klimatem na firmy, korporacje, przedsiębiorstwa. Co będą robiły firmy, korporacje, proszę Państwa? Bo będą to wliczały w koszty, czyli przerzucały na nas. Z tym <laughs> jedynie wyjątkiem, że dawniej były zwroty, jeśli chodzi o podatek węglowy, czyli coś tam rząd dawał, no a teraz nie będzie, no bo nie ma podatku węglowego, prawda? <laughs> Więc jak nas tutaj wzięto z pięknie z lewej mańki. Wszystkiego dobrego, do następnego razu. Mówił Andrzej Komor. A tutaj już, kurczę, bobry przy pracy. Tędy woda w ogóle nie płynęła, to jest tylko dlatego, że zeszły lody i śniegi.